Aby zapewnić długotrwałą funkcjonalność drzwi podnoszono-przesuwnych, przed montażem należy zwrócić uwagę na następujące kwestie: bezpieczny transport, przechowywanie w suchym miejscu i ochrona przed długotrwałym działaniem promieni słonecznych. Na początku montażu zaleca się zdjęcie skrzydła przesuwnego. Ułatwia to wyrównanie ramy i zapobiega uszkodzeniom profilu podczas szklenia skrzydła stałego. Pierwszym krokiem podczas demontażu skrzydła przesuwnego jest wykręcenie wszystkich śrub mocujących szynę prowadzącą. Następnie należy opuścić skrzydło przesuwne na stronę blokady i wyjąć szynę prowadzącą po stronie skrzydła stałego z rowka ościeżnicy. Skrzydło można następnie przechylić do wewnątrz wraz z górną szyną prowadzącą i, unosząc, wyciągnąć z ramy. W zależności od izolacji i uszczelnienia można teraz przygotować ramę. Przed ustawieniem ramy należy nanieść znacznik poziomu na element. W zależności od konstrukcji podłogi określa on wysokość górnej krawędzi progu. Jednym z najważniejszych punktów jest podłożenie progu odpowiednimi, odpornymi na nacisk podkładkami na całej głębokości zabudowy profilu. Należy zwrócić uwagę, aby podkładki były rozstawione co trzysta milimetrów i nie wystawały. Wysokość podkładek określa znacznik poziomu. Wyrównanie progu za pomocą poziomicy lub laserowego urządzenia pomiarowego w kierunku przesuwania jest obowiązkowe. Zaleca się również wyrównanie progu w kierunku przejścia za pomocą szablonu testowego. Podczas wyrównywania ram bocznych pomocne mogą okazać się poduszki powietrzne montażowe. W celu zamocowania ramy można osadzić śrubę mocującą w odległości stu pięćdziesięciu milimetrów od narożnika wewnętrznego, najlepiej u góry części stałej. Na dalszym etapie montażu przydatne jest sprawdzenie przekątnych ramy. Podczas mocowania ramy po bokach należy przestrzegać następujących odległości, maksymalnie sto pięćdziesiąt milimetrów od narożnika wewnętrznego oraz maksymalnie siedemset milimetrów pomiędzy sobą. Próg również należy mocować co siedemset milimetrów za pomocą odpowiednich materiałów montażowych w zależności od sytuacji montażowej. Ważne jest, aby górna rama była ogólnie zamocowana, na przykład w połączeniu ze skrzynkami rolet. Tylko w ten sposób zapewnione zostanie przeniesienie obciążenia. Zapobiegnie to również niezamierzonemu opuszczeniu ramy poprzecznej. Działanie drzwi jest zależne również od odpowiedniego zwymiarowania górnej szczeliny łączącej. Ponadto duże znaczenie ma wypełnienie szczeliny elastycznym materiałem izolacyjnym. Regulację ramy poprzecznej w kierunku przejścia należy wykonać za pomocą odpowiedniego szablonu testowego.
Montaż ramy można na koniec sprawdzić poprzez pomiar wysokości w świetle w co najmniej trzech punktach między górną krawędzią progu a dolną krawędzią ramy poprzecznej. Przydatne jest laserowe urządzenie pomiarowe lub przymiar teleskopowy. W kolejnym kroku należy najpierw oszklić skrzydło stałe, używając do tego celu odpowiednich podkładek nośnych i dystansowych. Najpierw należy zamontować poziome, a następnie pionowe listwy przyszybowe. Należy wbić je ostrożnie i równomiernie od środka ku narożnikom we wpust profilowany. Dodatkowa wskazówka: przeciwciśnienie po stronie złącza środkowego może zapobiec deformacji profilu. Następnie ponownie zamontować skrzydło przesuwne i zamocować szynę prowadzącą średnim momentem obrotowym. Szklenie skrzydła przesuwnego również należy wykonać z użyciem odpowiednich podkładek nośnych i dystansowych. Skrzydło przesuwne należy wyrównać za pomocą pionowych podkładek dystansowych. Pomocne jest sprawdzenie wymiaru szczeliny pionowej po stronie blokady, gdy skrzydło jest podniesione. Montaż listew przyszybowych należy wykonać tak samo jak w przypadku skrzydła stałego. Najpierw zamontować poziome, a następnie pionowe listwy przyszybowe. Tutaj należy również wbić je ostrożnie i równomiernie od środka ku narożnikom we wpust profilowany. Przypomnienie, przeciwciśnienie zarówno po stronie złącza środkowego, jak i po stronie klamki utrzymuje prosty profil. Na zakończenie należy wykonać kompleksową kontrolę działania i potwierdzić fachowy montaż.